Witajcie, moi kochani. Zapraszam Was do niezwykłej wędrówki poprzez opowieść o bliźniaczych duszach, o tej niezwykłej relacji, której niektórym z Was dane jest doświadczać. A jeśli po raz pierwszy spotykacie się z takim określeniem, zapraszam również. Posłuchajcie opowieści, która oparta jest na moim osobistym doświadczeniu. Jest to droga do poznania samego siebie. Jedna z wielu dróg, która do tego prowadzi. Relacja z bliźniaczą duszą opiera się na kilku etapach, bardzo ważnych etapach. Niektórzy podzielili ten proces na 5 etapów. Niektórzy mówią o tym, że może być ich więcej, dostrzegają i wyróżniają więcej etapów. Ja skupiłam się na 7, które wydają mi się najważniejsze. Te etapy mogą być różnie rozłożone w czasie. Niektóre z nich mogą trwać miesiącami, czasem latami, ale może zdarzyć się, że policzymy ten etap w tygodniach. Co ważne, niektóre z etapów mogą się powtarzać, a ich chronologiczna kolejność przedstawiona w tych filmach może być odmienna. Co trzeba wiedzieć, że nie istnieje żaden schemat, żaden jeden schemat, według którego ta relacja będzie się toczyć. Wszystkie te etapy, które będę opisywać, są jakby najczęściej występującymi po sobie. Jest to zbiór również opowieści innych bliźniaczych dusz, z którymi dane mi było zetknąć się tutaj w ziemskim wymiarze, ale nie tylko. Bo istnieje połączenie, którego nikt i nic nie jest w stanie rozerwać. Ani życie, ani nawet śmierć. W ten sposób połączeni jesteśmy z bliźniaczą duszą. Etap pierwszy. Spotkanie.
Wcielona dusza bliźniacza rozdzielona na dwa ciała. Spotkanie zostało zaplanowane na długo przed zejściem na Ziemię. W czasie pierwszego spotkania na Ziemi obydwie części duszy rozpoznają się na poziomie duszy. Rozpoznają się za pomocą unikalnej wibracji, którą stanowią. Temu spotkaniu towarzyszy wewnętrzne odczucie, że tą drugą osobę znamy od zawsze. Z odnalezienia się bliźniaczych dusz na Ziemi rodzi się energia ujednolicenia. To moment, w którym nastąpi samoistne otwarcie czakry serca. Od tej pory obydwoje będą doświadczać przyspieszonego rozwoju duchowego. Cel pierwszego etapu: włączenie pamięci misji każdej z dusz i pomoc w obudzeniu u każdego z bliźniaków możliwie najwyższych poziomów świadomości. A wszystko to po to, aby misja, którą przyszły na Ziemię, została zrealizowana. Pierwsze spotkanie bliźniaczych dusz na Ziemi nie jest równoznaczne z rozpoznaniem. Oto spotkaliśmy osobę, która wywołała w nas dotąd nieznane uczucie. Pojawia się niezwykłe przyciąganie do tej osoby, ale jednocześnie odpychanie. Niby chcemy bliskości i poznania tej osoby bliżej, a z drugiej strony pojawia się opór przed wykonaniem tego kroku. Pozostajemy jeszcze nieuświadomieni tego, co się właśnie dokonało. Każde spotkanie rozdzielonej bliźniaczej duszy tutaj na Ziemi objawiane jest jako jasny słup światła ogarniający wszechświat. Informacja została wysłana. Źródło odbiera informację o tym niezwykłym spotkaniu, które właśnie się dokonało.
Informacja o tym dociera także do wszystkich istot i do wszystkich energii obecnych we wszechświecie. Także do tych, które nie pochodzą od światła. Rozpoczyna się niezwykły proces, w czasie którego rozdzielona dusza bliźniacza będzie dążyć do uzyskania pierwotnego stanu, jaki jest jej znany, stanu miłości bezwarunkowej. Wstąpiła na drogę, na ścieżkę, która może być pełna zakrętów. Za każdym z nich będzie stało kolejne wyzwanie, doświadczenie, z którym będzie się musiała zmierzyć. W czasie tej drogi pozna skrywane tajemnice o samej sobie, o swoim cieniu, o jego mocy, możliwościach. Rozpozna wpływ tego cienia na wcześniejsze swoje dokonania, jak również zobaczy możliwości, w jaki sposób ten cień może pojawiać się w czasie tego procesu. Każde z doświadczeń po spotkaniu z duszą bliźniaczą jest wydobywaniem światła, wewnętrznego światła duszy. Podążając każdym z tych etapów, bliźniacze dusze będą emanować coraz jaśniejszą poświatą. Pochodzą ze źródła, są jego częścią. Celem jest osiągnięcie takiego stanu jasności, świadomości, które będzie odzwierciedlać stan najwyższego źródła. Spotkanie jest niejako impulsem, odpaleniem niezwykłej i ogromnej energii, która będzie towarzyszyć bliźniaczym duszom w czasie całego tego procesu. I nie ma odwrotu.
To, co zostało zaplanowane, jest realizowane. Nie istnieje żadna z możliwości, aby powrócić do stanu sprzed spotkania duszy bliźniaczej. Samo spotkanie z bliźniaczą duszą, etap ten i to, co ma się dokonać w czasie tego spotkania, może trwać nawet bardzo długo, zanim przejdziemy do kolejnego etapu. Wiele czynników będzie pojawiało się po tym spotkaniu, które będą wskazówkami. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób uwięziona w ludzkim ciele dusza będzie objawiała się poprzez działania tegoż ciała, tej osoby, w której zaistniała. Nie ma jednego scenariusza, w jaki sposób odbierzemy to przyciąganie, czy pójdziemy za przyciąganiem, czy jednak ta chęć wycofania się będzie silniejsza. Już to samo pierwsze spotkanie jest rozpoczęciem wewnętrznej walki pomiędzy ego i duszą. To popychanie ku tej nowo poznanej osobie, nazywane przyciąganiem, to jest ta unikalna wibracja, która łączy obydwie rozdzielone połówki, te dwie części duszy. To wewnętrzny głos, który chce biec do tego drugiego. I pojawiający się głos ego, który pokazuje, jak bardzo jest to niemożliwe, jak bardzo będzie trudna ta relacja, że bezpieczniej i lepiej jest zawrócić z tej drogi. To ego mówi: nie słuchaj, nie słuchaj, co mówi do ciebie dusza. To zwiedzenie. Ja wiem lepiej. Unikniesz bólu. Po co wystawiać się na cierpienie?
Pomiń tą osobę. Zwróć się ku innej, która jest obok i bardzo często wtedy pojawia się ktoś inny, zaraz po spotkaniu z bliźniaczą duszą. Ktoś, do kogo nasze ego będzie kierować nasze poczynania, w jego kierunku, abyśmy zaprzestali i nie poszli za przyciąganiem, bo jest to przyciąganie energetyczne, które się pojawiło, które się odpamiętało. Jesteśmy tą samą energią, jesteśmy tą samą duszą. To jest moje inne ja w innym ciele. W ciele jakże często odmiennym od mojego. Z cechami fizycznymi, których nie akceptuję, których nie chcę przyjąć, których moje ego nie przyjmuje. Po spotkaniu często zdarza się tak, że następuje bardzo szybki bieg wydarzeń. Jako że bliźniacze dusze do tego spotkania były tak długo przygotowywane i tak bardzo na nie czekały, to teraz, doświadczając jej w materii, chcą jak najszybciej, jak najbardziej skutecznie osiągnąć cel. Dlatego też po spotkaniu możemy zaobserwować przyspieszony rozwój wszelkich wydarzeń, różne przemiany w naszym osobistym życiu, na wielu płaszczyznach. Często po spotkaniu z duszą bliźniaczą jedna ze sfer, w których funkcjonujemy, zdaje się stabilnie, może przestać funkcjonować. Następuje przemiana, jakby zostajemy przerzuceni z jednego bieguna na drugi. Może pojawić się, o ile wcześniej przed spotkaniem z bliźniaczą duszą nasza sytuacja finansowa była stabilna, to w tym spotkaniu może się tak zdarzyć, <clears throat> że to bezpieczeństwo, w cudzysłowie, finansowe, dane nam tutaj na ziemi, zostanie zaburzone. I podobnie sytuacja, jeśli chodzi o życie osobiste. Spotkanie z duszą bliźniaczą odbywa się zazwyczaj Gdy jesteśmy osobami dojrzałymi, gdy osiągnęliśmy już pewien status społeczny, status ekonomiczny, gdzie mamy rodzinę, stworzyliśmy sobie taki swój świat tutaj na Ziemi i bardzo często wydaje nam się, że to jest osiągnięty cel. Na poziomie fizycznym, na poziomie materialnym osiągnęliśmy pewien cel, jesteśmy z niego bardzo często zadowoleni. I wówczas spotkanie z bliźniaczą duszą powoduje, że struktury, na których opierało się nasze życie fizyczne, materialne, zostają zburzone, a przynajmniej jedna z tych struktur. I odwrotnie. Gdy przed spotkaniem z duszą bliźniaczą nasze życie nie układało się tak, jakby życzyło sobie tego nasze ego. Kiedy spotykaliśmy ciągle nowe przeszkody w osiąganiu swoich celów. Co oczywiście też jest znakiem od wszechświata, że podążamy nieodpowiednią drogą, że nasza droga jest inna niż tą, którą wybraliśmy. To właśnie takie spotkanie bliźniaczej duszy powoduje, że sytuacja ulega przemianie. Może poprawić się właśnie nasza sytuacja finansowa. Możemy w pewien sposób poczuć, że zostaliśmy nagrodzeni przez wszechświat. W tym czasie po spotkaniu z bliźniaczą duszą nie tylko zmienia się nasza sfera energetyczna, jakoby, że zostało nam przypomniane na planie duszy, kim jesteśmy i dlaczego znaleźliśmy się na Ziemi, ale to w sferze materii, sferze fizycznej jest jeszcze nieuświadomione. Jednak możemy zaobserwować tą zmianę. Coś nagle się zmienia. To, co było niedostępne, zbliża się do nas i staje w kręgu naszych możliwości. Coś, co nam nie służyło, zostaje oddalone.
Niektóre z tych działań mogą być dostrzegalne niemalże od razu, niektórych nie dostrzeżemy, a dopiero na przestrzeni czasu powrócimy do nich i zostanie nam pokazane, co się dokonało, czego my wówczas po tym spotkaniu nie dostrzegliśmy. Wiecie, opierając się na swoim własnym doświadczeniu, na mojej własnej historii, chcę powiedzieć, że w moim przypadku spotkanie bliźniaczej duszy odbyło się mniej więcej jak każde poprzednie spotkanie i nie było niczym nadzwyczajnym, jeśli bym chciała tak spojrzeć ogólnie. Byłam w procesie poszukiwania. Właściwie to poszukiwanie nie było określone. Nie szukałam miłości, nie szukałam partnera do życia. Byłam wówczas w związku. Raczej to było pójście, doświadczenie przygody, bez żadnych oczekiwań większych. I kiedy to się zmaterializowało, kiedy doszło do tego spotkania, to przyjęłam to bez żadnych emocji. Osoba, która stanęła przede mną, zupełnie nie spodobała mi się tutaj z tego poziomu fizycznego. Jako mężczyzna nie miał żadnych cech, które mogłyby spowodować moje zainteresowanie. A wręcz mogę powiedzieć, że posiadał wszystkie cechy takie, które były zaprzeczeniem mojego obrazu, może nie idealnego partnera, ale takiego partnera, który mógłby mnie zainteresować. I nie mówię tylko o cechach fizycznych, ale także o inteligencji, o sposobie postrzegania świata, Wywodziliśmy się również z odrębnych jakby światów. Mówiliśmy innym językiem, mieliśmy inne przekonania. Ogólnie mogę powiedzieć, byliśmy bardzo różni, a jednak tak bardzo podobni. Nie rozpoznałam swojej bliźniaczej duszy po pierwszym spotkaniu. Stało się to w czasie trwania kolejnych etapów. Etapy, które nazwałam etap pierwszy, spotkanie, często mylone z rozpoznaniem, ale w czasie tego pierwszego etapu nie zawsze dochodzi do rozpoznania. Drugi etap, etap próby, czyli próba wejścia w stworzenie związku, jaki istnieje tutaj na Ziemi. Etap trzeci, kryzys. Czwarty, ucieczka. Etap piąty, odpuszczenie. Jeden z najbardziej znaczących w całym tym procesie. Etap szósty, samorealizacja, oświecenie. I ostatni z etapów, siódmy, unia. To tak pokrótce, jak nazwałam te etapy i w każdym z kolejnych filmów będzie omówiony kolejny. Dziękuję Wam za dzisiejszy film, za to, że przyszliście tutaj, aby go wysłuchać. Opowieść dopiero się rozpoczęła. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnego filmu. Namaste.